W mojej parafii spotykam bardzo często małżeństwo Dorotę i Igora. Ci ludzie związani ze sobą od dłuższego czasu nie mogli z powodów zdrowotnych mieć dzieci. Dlatego zdecydowali się na stworzenie rodziny zastępczej. Najpierw przyjęli do swego domu Julkę, a potem Filipka. Okazało się, że gdy już te dzieci przyjęli, nagle będą mieli własne dziecko. Byli na rekolekcjach domowego kościoła i w czasie modlitwy wstawienniczej nad sobą usłyszeli takie właśnie słowa: będziecie mieli trzecie dziecko. Uśmiechnęli się tylko, bo wiedzieli, że to z punktu widzenia medycznego niemożliwe. Wielkie było ich zdziwienie, że, że to jednak prawda, że dziecko się narodzi. Swojej narodzonej córce dali dwa imiona: Maria, Elżbieta. Maria na cześć Matki Bożej, która w cudowny sposób poczęła Jezusa, i Elżbieta na cześć świętej Elżbiety, matki Jana Chrzciciela, która poczęła syna, straciwszy wszelką na to nadzieję. Można powiedzieć, że o ich rodzinie, o Dorocie, Igorze, o Julce, o Filipku i o małej Marysi mówi Psalm trzydziesty siódmy. Miej ufność w Panu i czyń to, co dobre, a będziesz mieszkał na ziemi i żył bezpiecznie. Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia twego serca. Dla Boga nie ma nic niemożliwego.